Co będzie grane? O, już grane byście chcieli. No life pierdolone. Kurwa, a może ja chcę sobie... Przyszedłem sobie, bo chcę z wami pokonwersować. Bo może cenię sobie kontakt z widzami, a nie tylko granie w te gry, kurwa jebane. Gry są do cipy, że co, że dwa ka dwadzieścia i streamy to tylko z gier muszą być? Pfu, dla mnie widz jest najważniejszy. Dobra, ale Mlax to tak, tak naprawdę to byś kurwa chociaż tego subskrybenta kupił.
Później buciki i można...
Steluś, jak ci idzie? Czy potrzebujesz pomocy?
Dobrze zabiłam.
Jestem.
Solo.
Oj, Steluś, ale że tego miniona nie... Uważaj, Steluś, bo cię zabiję.
Haj!
Steluś, Steluś, dobrze, dobrze, ciśnij
Boże!
Dobra.
ją.
Haj!
Mamy exhausta.
Boże, nie denerwuj mnie.
Exhausta, wchodzimy od razu.
Siema, Dravenik. Chodź tu, kurewko.
Puszczam ci tu ulta mniej więcej. Tu będzie leciał.
S?
O kurwa.
Sniper? Jeszcze kilka ma.
Masz, zostawiłem ci, widzisz? Tak jestem. <laughs> Narzekałeś, kurewko, to masz.
Polski pirat spod żabki. Boże, ale wiecie w ogóle mnie to śmieszy, że wraz z korupcją narodu polskiego, kurwa, nawet żu- żulincja, kurwa, ostatnio rozumiecie, że podszedł do mnie Menel i się pytał do mnie, pytał się mnie, kurwa, czy mam pięć złotych mu pożyczyć, bo mu brakuje, kurwa, nie? Rozumiecie? pięć złotych, kurwa. Kiedyś podchodzili, czy nie ma pan dziesięć dwadzieścia groszy, kurwa, a teraz pięć złotych. Pojebało im się w głowach. Tu by się, czekajcie, tu by trzeba było, czekajcie, tu trzeba skminić parę różnych rzeczy, kurwa, które trzeba zrobić. Po pierwsze, trzeba dodać korekcję kolorów i zmienić na szare. Później trzeba puścić jakąś smutną melodię. I ty. Jimmy, nie odchodź, nie! Dobra, kurwa. Stop cry, please.
Oni są pod A P, nie? Nie, pod A D, dobra. Ten chłop jest.
<gasps> S?
S? Mówiłem, Soraka O P.
<laughs> Ej, czekajcie, bo mnie rozpierdolił krok trzeci. Chęć zmian w życiu. Trzecim krokiem do uzdrowienia jest chęć zmian w swoim życiu. Świadomość i zaangażowanie alkoholika jest punktem zaczepienia w powodzeniu procesu zdrowienia. Alkoholik musi w pewnym momencie przestać walczyć, aby zacząć zdrowieć. Walka to złamanie struktury zaprzeczeń, rozbicie pancerza zakłamania, uznanie siebie za alkoholika, uznanie alkoholizmu za chorobę. Kurwa, za głębokie to było. Chyba trzeba skończyć streamka, kurwa, bo mi mózg rozjebało.